MinoTari, Tari. Analiza i prognoza. MinoTari z tokenem X T M to protokół blockchain warstwy pierwszej, opracowany w języku Rust. Został zaprojektowany tak, aby skalować bazę użytkowników on-chain do milionów, oferując natywną platformę do dystrybucji zdecentralizowanych aplikacji. Jego architektura składa się z zaawansowanego, dwuwarstwowego łańcucha bloków. Bazowa warstwa MinoTari, Layer one, jest zabezpieczona hybrydowym mechanizmem proof-of-work, a druga warstwa odpowiada za skalowalną funkcjonalność smart kontraktów. Token X T M jest natywną kryptowalutą warstwy pierwszej. Służy do zabezpieczania sieci oraz jako pomost do tokenów warstwy drugiej X T R poprzez mechanizm spalania tokenów. Technologia i innowacje. Tari rozwiązuje problemy tak zwanej trylogii blockchain, rozdzielając bezpieczeństwo i skalowalność na różne warstwy. Opiera się na protokole Mimblewimble z dodatkowymi funkcjami prywatności, takimi jak adresy stealth i płatności jednostronne. Obsługuje także smart kontrakty za pomocą TariScript. Mechanizm wydobycia jest hybrydowy, co umożliwia udział indywidualnym górnikom. Wykorzystuje S H A trzy X oraz integrację z RandomX Monero dla połączonego wydobycia. Tokenomia. Całkowita podaż X T M jest ograniczona do dwudziestu jeden miliardów tokenów. trzydzieści procent zostało wstępnie wydobyte i objęte okupami, a siedemdziesiąt procent przeznaczone jest do wydobycia przez górników. Harmonogram emisji jest wykładniczo malejący i trwa niemal dwadzieścia osiem lat. Następnie następuje emisja ogonowa, która ma na celu ciągłe utrzymanie zachęt dla górników. Ścisłe powiązanie tokenów X T M i tokenów drugiej warstwy poprzez mechanizm spalania pomaga utrzymać równowagę ekonomiczną. Rozwój i społeczność. Projekt cechuje się przejrzystym, społecznościowym modelem rozwoju. Liczne R F C oraz aktywne wsparcie ze strony Tari Labs wzmacniają zaufanie. Projekt jest otwartoźródłowy i skupia się na szerokiej adopcji przez deweloperów, oferując obszerne A P I oraz narzędzia. Analiza jakościowa. Obecność na rynku. Dane z CoinGecko i CoinMarketCap pokazują kapitalizację rynkową około dziewięć i siedem dziesiątych miliona dolarów. W obiegu jest blisko jeden i pięć dziesiątych miliardów tokenów. Dzienne obroty wynoszą około dziewięćset trzydzieści cztery tysiące dolarów, co wskazuje na umiarkowaną płynność i niewielką skalę rynku. Cena doświadczyła ostatnio zmienności oraz spadku z historycznych szczytów, co sugeruje fazę konsolidacji. Reputacja i sentyment społeczny. Projekt znany jest przede wszystkim z mocnej podstawy technologicznej i innowacji, a nie z marketingowego hype'u. Analiza nie wykazuje sygnałów wskazujących na oszustwo. Sentyment w mediach społecznościowych jest neutralny lub pozytywny, co odzwierciedla ostrożny optymizm, ale też niską rozpoznawalność w mainstreamie. Projekt korzysta z powiązań z ekosystemem Monero i proprywatnościowego etosu. Prognozy z kilku platform wskazują na umiarkowane odbicie i wzrost w średnim terminie.
Szacunki na koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku podają zakres cen sześć dziesiątych centa do jednego i czterech dziesiątych centa za token, co oznacza potencjalny wzrost rzędu siedemdziesięciu do stu procent względem obecnych wartości. Długoterminowe prognozy do dwa tysiące trzydziestego roku są zróżnicowane. Część modeli przewiduje stopniowy wzrost wartości w miarę rosnącej adopcji i rozwoju sieci. Ryzyko zmienności pozostaje wysokie. Powodzenie projektu będzie zależeć od rozbudowy ekosystemu, zainteresowania deweloperów i trendów na rynku blockchain. Analiza techniczna pokazuje fazę konsolidacji z umiarkowanym momentum, oczekującą na silniejsze ruchy cenowe. Podsumowanie. MinoTari to technicznie zaawansowany projekt blockchain warstwy pierwszej z innowacyjną, dwuwarstwową architekturą, silnymi funkcjami prywatności i uczciwym systemem wydobycia. Jego tokenomia i transparentność społecznościowa dają solidne fundamenty. Mimo niewielkiej obecnej skali rynkowej i zmiennej ceny, wiarygodny zespół i unikalne podejście stawiają go w dobrej pozycji do wzrostu wraz z rosnącą adopcją. Prognozy sugerują możliwość umiarkowanych zysków w krótkim i średnim terminie, choć należy zachować ostrożność ze względu na ryzyka i konkurencję w przestrzeni Layer One.